Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś chciałam Wam powiedzieć o rzeczach, elementach garderoby, w które warto zainwestować moim zdaniem, jeżeli macie ograniczony budżet na ubrania. Ten temat to trochę miks dwóch rzeczy, o których chcę opowiadać na moim wideoblogu, czyli stylu i oszczędzania. I jest skierowany, mam wrażenie, do takiej średniej wszystkich osób, które gdzieś tam interesują się trochę modą i trochę stylem. Czyli chcecie wyglądać dobrze, chcecie wyglądać unikatowo czasami, jednak nie macie worka pieniędzy, który możecie poświęcić na ubrania i buty. I ja też do tej części należę, czyli chcę utrzymywać swój styl, chcę się rozwijać, chcę wyglądać coraz lepiej, ale nie mogę przeznaczyć na elementy garderoby jakiejś niekończącej się sumy, a wręcz szukam tych takich dróg, żeby przeznaczyć jak najmniej. I bardzo często ten ograniczony budżet wcale się nie bierze z tego, że na przykład, nie wiem, mało zarabiacie albo macie swoje minimum przetrwania i to, co jest nadwyżką, chcecie wydawać tylko na ciuchy, bo no, pieniądze, wiadomo, są potrzebne do robienia praktycznie wszystkiego w życiu. I jeżeli macie na przykład pasję, którą chcecie rozwijać, albo, nie wiem, zbieracie na jakiś bardzo duży wydatek, nie wiem, może mieszkanie, może samochód, cokolwiek, ale nadal część tych pieniędzy chcecie przeznaczać na garderobę i chcecie wyglądać stylowo. I tu pojawiam się ja, która <laughs> podpowie Wam, w co moim zdaniem warto zainwestować, kiedy ten Wasz budżet na ciuchy i buty jest dość ograniczony. Zacznę chyba od takiej najdroższej rzeczy, a przynajmniej najdroższej rzeczy w mojej garderobie i to jest torebka. Fajna, unikatowa torebka z takiej trochę wyższej półki cenowej jest w stanie przeobrazić Wam naprawdę najprostsze ubranie w jakiś taki stylowy zestaw. Dla mnie taką torebką jest torebka od Zofii Chylak. I właśnie tego typu torebki mam na myśli, czyli torebki na przykład od polskich projektantów. To nie są tanie rzeczy, ale moim zdaniem są to rzeczy na wiele, wiele lat, zwłaszcza jeżeli macie jakiś swój konkretny, sprecyzowany styl i ta torebka się w 100%, że tak powiem, wpisuje we wszystko, co nosicie, to nosicie ją praktycznie codziennie. I dobre torebki mają to do siebie, że one się też rzadko niszczą. Ja na przykład mój lakierowany półksiężyc noszę już drugi rok, nie, już ponad 2 lata. I przez chyba ponad rok nosiłam ją praktycznie codziennie do wszystkich zestawów. Zima, lato, deszcz, słońce, cokolwiek. I ta torebka nadal wygląda tak, jak wyglądała, kiedy do mnie przyjechała.
Ale nie tylko torebki od Zofii Chylak są takimi unikatowymi torebkami, bo jest kilka takich marek, które gdzieś tam szczerze mogę Wam polecić. Między innymi torebka Ani Kuczyńskiej Simpatica. Jest duża, duża skórzana torebka, bo o ile torebki Chylak są dość małe i niewiele tam włożycie, ja na przykład dzięki temu się nauczyłam tego, że nie potrzebuję nosić ze sobą wielkiego worka, tylko wystarczy mi mała torebka. Ale torebki Ani Kuczyńskiej, które są takimi shopperami, chyba ta wersja grande torby Simpatica jest naprawdę ogromna, więc możecie tam włożyć absolutnie wszystko. I też relatywnie są chyba trochę tańsze od torebek Zofii Chylak. Są jeszcze też torebki Atomi Bags, które wyglądają bardzo fajnie i mają na przykład opcję dla wegan, czyli super torebki wykonane z pinateksu bodajże, czyli tej skóry robionej z odpadów z ananasa. Z takich bardziej przystępnych cenowo marek na przykład możecie spojrzeć na projekty Przywara Strzałka, też bardzo fajne ręcznie robione torebki, które dodatkowo możecie spersonalizować jakimś własnym grawerem. Albo też projektantka, która mnie jakiś czas temu zachwyciła. Stosunkowo nowe produkty na rynku, nowa projektantka nazywa się Justyna Rożek, bardzo, bardzo fajne torebki też robi. I tak jak wspominałam, te torebki nie są tanie, są droższe wersje jak na przykład Chylak, albo są tańsze wersje jak na przykład Przywara Strzałka, ale nadal jest to koszt powyżej 500 zł. Ja hołduję takiej zasadzie, że na taką torebkę warto sobie oszczędzić, warto uzbierać pieniądze i to zbierać je właśnie z myślą, że wydacie tę dużą kwotę, bo to jest naprawdę duża kwota, na konkretnie tę jedną rzecz, bez takiego zastanawiania się, ile torebek skórzanych nawet za tam 250 zł mogłybyście za to mieć. No bo to nie o to chodzi. Chcecie mieć torebkę, która będzie Was wyróżniać, która będzie taką stylową inwestycją, a nie którąś tam kolejną, których na ulicy znajdziecie miliony. Opcją na znalezienie tańszej torebki tego typu są jakieś wszelkie portale aukcyjne, chociaż na przykład torebki Chylak na Allegro czy w innych sklepach, gdzie możecie kupić dobra luksusowe z drugiej ręki, mają ceny bardzo często wyższe niż w sklepie. Ale znalazłam kilka torebek Zofii Chylak na Vinted i one były w cenie niższej niż była w sklepie, a tak jak mówię, trwałość i taka absolutna jakość i w ogóle naprawdę luksusowy sposób wykonania tych torebek jest wart swojej ceny moim zdaniem.
Więc torebka raczej nowa do kupienia, być może uda Wam się znaleźć właśnie na Vinted jakieś takie unikaty z drugiej ręki w tańszej cenie. I z mojej perspektywy ta torebka przy noszeniu jej praktycznie do każdej stylówki naprawdę spełnia swoje zadanie podrasowania tego Waszego stylu i tego, że z nią będziecie zawsze wyglądały świetnie. Drugi element garderoby, w który myślę, że warto zainwestować, to są buty. I to są nie wszystkie buty, ale po jednej takiej flagowej parze na sezon, czyli na przykład świetne kozaki, świetne sztyblety, fajne buty sportowe i dobrej jakości sandały. Czyli tymi czterema parami pokrywamy praktycznie nasze zapotrzebowanie na cały rok. I to są też takie buty, których, nie wiem, nie założycie raz do jakiejś konkretnej kreacji, tylko raczej nosicie je na co dzień, więc dlatego muszą być ładne i funkcjonalne. Ładne oczywiście, mówiąc subiektywnie, takie, które będą pasowały do Waszej stylówki, ale z dobrych materiałów, takie, o których wiecie, że Wam się za tam 2, 3, 3 sezony nie rozwalą i nie będziecie musiały kupować kolejnych. I takie buty naprawdę można traktować jak inwestycje. I jeżeli nosicie szpilki, ja bym też poszła w jedną parę takich klasycznych szpilek. Ja noszę szpilki bardzo rzadko. Mam jedną parę takich klasycznych z spiczastym noskiem. Są to szpilki z mango, więc nie są jakieś, nie wiem, świetnej marki i tak dalej, bo dałam chyba za nie 80 czy tam 90 zł, ale są ultra klasyczne i jak na moją potrzebę założenia ich może 3 razy w roku jak najbardziej mi się sprawdzają. Generalnie chodzi o to, żebyście na przykład miały kozaki, w których Wam będzie ciepło, ale które też będą pasować do Waszej stylówki, będą dobrze wyglądać, czyli po jednej porządnej parze butów na sezon. To jest moim zdaniem taki element, w który naprawdę warto zainwestować. I też możecie, znaczy no wiadomo, możecie kupić wszystko nowe, ale w przypadku kozaków albo w przypadku butów sportowych, czy generalnie butów, które nosicie bardzo często, ważne jest też, aby one były dopasowane do Waszej stopy. I jeżeli kupujecie buty z drugiej ręki, one są trochę przechodzone, no to mogą gdzieś tam nie ułożyć się odpowiednio do Waszej stopy, więc tutaj też radziłabym się zastanowić przed zakupem z drugiej ręki, jeżeli chodzi o takie buty, w których będziecie chodzić bardzo, bardzo często. Chyba że ktoś na przykład sprzedaje nowe buty, bo nie wiem, bo dostał w prezencie i mu się nie podobają, no to wtedy jak najbardziej brać. I trzecia rzecz, na którą chciałam zwrócić uwagę, to jest takie generalnie okrycie wierzchnie. Czyli dobry płaszcz taki zimowy, dobra kurtka puchowa na przykład, jeżeli potrzebujecie takiej kurtki.
Fajny trench albo jakieś inne wiosenne okrycie, nie wiem, czy to kurtka skórzana, czy kurtka jeansowa. I tu też warto zainwestować przede wszystkim w dobry materiał, który będzie Was chronił, czy to przed zimnem, czy przed wiatrem. I w taki ponadczasowy design bym powiedziała, no bo to jest też rzecz, którą nosicie często, którą nosicie prawie codziennie, na przykład płaszcze zimą i tak dalej. Więc myślę, że warto w to zainwestować. I w przypadku właśnie takich okryć wierzchnich jak najbardziej posiłkujcie się czy to lumpeksami, czy serwisami aukcyjnymi, czy Vinted i tak dalej. I muszę przyznać, że ja wszystkie chyba swoje okrycia wierzchnie, poza trenczem, który mam z elementów, znalazłam z drugiej ręki. Jedną z takich rzeczy, z których najbardziej jestem dumna, jest na przykład mój płaszcz Max Mary, który kupiłam na OLX-ie za 60 zł. To było chyba z 6 lat temu jakoś tak, czy może nawet więcej. I znalazłam go właśnie wpisując szary płaszcz, bardzo chciałam mieć szary płaszcz wtedy. Szary płaszcz w Google, w wyszukiwanie obrazkowe i nagle fajny, klasyczny, super klasyczny szary płaszcz, okazało się, że to jest Max Mara Vintage. I pamiętam, że napisałam do dziewczyny, która go sprzedawała, czy ona jest pewna, że chce go sprzedać w tej cenie, tam 60 zł i tak dalej, kiedy płaszcze Max Mary chodzą po 3-4 tysiące. No napisała, że tak, więc go kupiłam. Myślałam, że to jakoś ściema i w ogóle nic nie przyjdzie. Przyszedł. Oddałam go do pralni, był trochę duży, więc musiałam mu nieco zwęzić ramiona u krawcowej. Ale od tamtej pory noszę go każdej zimy. Płaszcz składa się w 60% z wełny, w 40% z alpaki. Ma podszewkę z acetatu, więc jest naprawdę świetnym okryciem wierzchnim, nawet na takie minusowe temperatury, więc polecam szukać po wszelkich opcjach second handowych i patrzeć na to, z czego dana rzecz jest wykonana, bo jeżeli chodzi na przykład o takie wiosenne płaszcze typu trench albo kurtki jeansowe, to ważne, żeby one były wykonane albo w 100% z bawełny, albo na przykład z takiej wzbogacanej bawełny, jaką jest drelich bodajże, który jest po prostu bardziej wytrzymałą bawełną, więc tak, tutaj dobre okrycie wierzchnie, które nosicie bardzo często, to też jest coś, w co można zainwestować. Jeżeli nie pieniądze, to przynajmniej czas na poszukanie tego właśnie w second handach. I ostatnia rzecz, w którą moim zdaniem warto zainwestować, to stanik. I tu zdecydowanie polecam udać się do brafiterki albo skorzystać z usługi brafiterskiej w różnych sklepach z bielizną. Teraz praktycznie chyba w większości sklepów taka usługa jest oferowana. Polecam mierzyć się na przykład co pół roku, żeby zobaczyć, czy wymiary waszego biustu i obwodu pod biustem się jakoś nie zmieniły.
I znaleźć taki stanik, w którym będzie Wam absolutnie wygodnie, którego na przykład nie będziecie czuły w trakcie poruszania się, bo stanik to nie jest tylko rzecz użytkowa, ale to też jest dbanie o Wasze zdrowie, o Wasze piersi. I po części o Wasz kręgosłup, bo dobrze dobrany stanik potrafi zdziałać cuda nie tylko dla wyglądu Waszych piersi, ale na przykład dla odciążenia Waszego kręgosłupa, zwłaszcza jeżeli ktoś ma bardzo duży rozmiar. Myślę, że już wyszliśmy z epoki, kiedy miseczki były od rozmiaru A do C i kiedy trzy podstawowe obwody to było 70, 75 i 80. I spokojnie nawet w jakichś bardziej sieciowych sklepach każda z nas jest w stanie dostać taki biustonosz, który będzie jej odpowiadał. Zarówno pod kątem kształtu, fasonu i tak dalej, bo pamiętam, że kiedyś było tak, że jeżeli ktoś miał bardzo duży biust i znalazł stanik, który rzeczywiście fajnie podtrzymywał piersi, no to on nie wyglądał za fajnie, a teraz mnogość wzorów, kolorów i rozmiarów działa tylko i wyłącznie na naszą korzyść, więc czasami jak widzę osoby, którym stanik na przykład odstaje spod bluzki i widzę, że zapięcie tego stanika mają gdzieś między łopatkami dość wysoko, no to z takiej zwykłej troski mam ochotę podejść i zapytać się, czy może na przykład ta osoba słyszała o brafittingu albo o tym, jak powinien być prawidłowo dobrany stanik, bo myślę, że to jest ważna kwestia zdrowotna. I nie bez kozery mówię o tym teraz, kiedy mamy październik. Październik to jest miesiąc świadomości raka piersi. I ja również z mojej skromnej strony chciałam Wam przypomnieć o tym, żeby dbać o swoje piersi, żeby się badać, żeby stosować samobadanie profilaktycznie co miesiąc i dbać o własne zdrowie. Dzięki za dziś. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Bardzo chętnie przeczytam w komentarzach, co Wy myślicie na temat inwestowania w poszczególne części garderoby albo w które części garderoby inwestujecie, jeżeli macie ograniczony budżet. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę dla filmu i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!